Dzień dobry, bardzo jestem podekscytowany, że za chwilę wychodzę na stację, na której nie byłem. Zawsze nowe, to jest super. Dziękuję P K P Intercity za dość wygodną podróż i komfortową, prując sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę w tym oto pięknym pociągu. No to zobaczmy, co to za stacja będzie.
Z P K P Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia. Stacja Łapy. Station Łapy.
Cool. Miała być niespodzianka, ale pani przez megafon powiedziała, gdzie ja jestem. Za chwilę będziemy odjeżdżać, zobaczymy, co jest grane. Cool. Bardzo lubię klimaty stacji porannych. Łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Już nie mogę doczekać, że zobaczę tamtej strony stacji. Och! To dużo mówić, chyba jest kicha, bo nie ma tego starego budynku. Chyba go zburzyli. A ja myślałem, że zobaczę komunistyczny relikt. Dobra, zobaczymy w ogóle, co jest. Wchodzimy na wyremontowane przejście podziemne. Wiecie, miałem mieć inną koncepcję filmiku, a że to nagrywam bez żadnego składania później, tylko od razu goro jest gotowy materiał, więc musiałem szybko zmienić zdanie, żeby pokazać to, co teraz tutaj jest, co tu jest.
Hmm. Tam jest ten plac. Nie no, jak mam być? Tutaj chyba był ten budynek. Jak mam być szczery, to jest niezła kicha. Gdzie jest ten budynek? Stacja ok, wyremontowana. Spoko. Oczywiście Biedra, placyk. A ja mam teraz godzinę, gdyż będę się udawał pociągiem yy, do Ostrołęki. Cool, będzie fajnie. Łapy słyną, że tutaj była kiedyś cukrownia, przemysł cukrowy. I ogólnie pierwszy raz jestem w tym fajnym miasteczku. Może zobaczymy, jakie to będzie miasteczko. Okej, co tu patrzeć. Widzę, że jedynie co mi zostało na pocieszenie, to ten oto napis. Całkiem ładny, to jak się odbiło słońce, mogłoby to fajnie wyglądać. A mi to się zawsze ta piosenka kojarzy. Łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Dobra, i to chyba by było na tyle, bo tutaj nie ma co nagrywać. Nie ma tego komunistycznego dworca. Cool.